Trenerze, dwa zero z Beniaminkiem na trudnym trenerze, na trudnym terenie. Pana opinia, jak ten mecz wyglądał?
No, wszyscy widzieli, że mieliśmy przewagę, ale my jeszcze nie jesteśmy w optimum formy i no, wiedzieliśmy, że, że ten mecz będzie dla nas takim pod względem fizycznym cięższym meczem. No i nie ma co ukrywać, w takiej temperaturze, w tej drugiej połowie yy, siadło tempo. No ale myśmy byli bardziej konkretni na, na boisku, trzymaliśmy tą tak naprawdę grę i co mogę powiedzieć? No, <laughs> zasłużone zwycięstwo.
Jak tam raport kontuzjowanych? Możemy się spodziewać jakichś powrotów w tej rundzie?
No tak, no poza Brygidą Solawą, która na ostatnim sparingu już wiemy, że zerwała więzadło krzyżowe w kolanie, więc ona idzie we czwartek pod nóż. No to wszystkie pozostałe zawodniczki, które są w kadrze, wracają. Już Bryska była na ławce. Karolina Getz, myślę, że w perspektywie dwóch tygodni ona miała takie zmęczeniowe pęknięcie piszczela, gdzieś tam jakaś taka ryska i trzeba było poczekać, żeby, żeby to się zlało, więc myślę, że już na mecz w Łęcznej, bo, bo teraz mamy pauzę, bo gramy z Sosnowcem, mieliśmy grać z Sosnowcem, ale Sosnowiec wiadomo, że gra eliminację do Ligi Mistrzyń. No to już będziemy mieli cały, no praktycznie dziewiętnaście dziewczyn do, do treningów. Oczywiście te, które mało grały, muszą popracować troszkę nad, nad tą formą, ale idziemy ku dobremu.
Dziękuję i powodzenia życzę w następnych meczach.
Trenerze, dwa zero z W J-em, po, do, po dobrej grze, jak pan ocenia ten mecz?
Trochę inny niż, niż sparring, natomiast straciliśmy dwie bramki, tak samo, czyli z głowy, z głowy przeciwnika. A co do meczu, na pewno trudny, wymagający. Wydaje mi się, że pod kontrolą zespołu przeciwnego, który wygrał ten mecz zasłużenie i zdobył trzy punkty. Dla nas to pierwsza nauka w Ekstralidze i myślę, że bardzo pożyteczna.
Yy, czy pogdybajmy, czy gdyby mogły wystąpić i Kasia Moskała, i Magda Knysak, czy ten mecz mógł się inaczej dla was ułożyć?
No, nie ukrywam, że brakuje jeszcze Magdy Skolarz, jeszcze Martyny Cygan, czyli te dziewczyny, które w tamtym roku zagrały najwięcej praktycznie minut. Jest to, jest to duża ilość ubytków. Natomiast wydaje mi się, że jeśli te dziewczyny wrócą nam do gry, to, to będziemy jeszcze silniejszym zespołem i, i myślę, wiele zespołów może mieć z nami problem.
Dziękuję, życzę powodzenia w następnych meczach.
Dzięki.
Natalia, pierwsze koty za płoty. Dzisiaj rywal Beniaminek. Jak ocenisz to spotkanie?
Myślę, że spotkanie było na dobrym poziomie, pogoda troszkę <laughs> utrudniała, bo było bardzo gorąco, ale jak najbardziej na plus, mamy trzy punkty i jedziemy do przodu.
Jak ty się czujesz po kontuzji?
Wróciłam niedawno, trenowałam indywidualnie z trenerem, z fizjoterapeutą. Czuję się bardzo dobrze i, i myślę, że będzie coraz lepiej i wrócę do gry.
Czego się można po Was spodziewać w następnych spotkaniach?
Że będzie jeszcze lepiej, walczymy o najwyższe cele i będziemy dążyć do upragnionego medalu.
Dziękuję, powodzenia.
Dziękuję.
Pierwszy mecz, pierwsze koty za płoty. Jak oceniasz to spotkanie?
Było mega dużo stresu i to było na pewno po nas widać, bo mało która u nas grała na takim wysokim poziomie, ale uważam, że dałyśmy z siebie wszystko i na pewno jeszcze pokażemy w kolejnych meczach, że stać nas na wiele.
Mimo wszystko, mimo że rola Beniaminka, telewizja, ale zaprezentowałyście się bardzo dobrze, grałyście poukładaną piłkę.
Dziękujemy bardzo. Staramy się nie tak jak większość zespołów stanąć z tyłu i bronić bramki, tylko grać w otwartą grę, to co najbardziej potrafimy i, i mam nadzieję, że będzie nam to dobrze wychodziło.
Dziękuję Ci i powodzenia w następnych meczach.
Dziękuję.